Siema, witam was w kolejnym odcinku mojego vloga. Dzisiaj pokażę wam centrum Gold Coast, czyli Surfers Paradise. Właśnie spotkałem koleżankę ze szkoły. Dała mi pojeździć na swoim rowerze, więc sztosik. Dużo wygodniejszy niż mój, to w ogóle bez cienia wątpliwości mogę powiedzieć. Zapewne domyślacie się, jaki będzie kolejny punkt programu. No nie mogło się obyć bez kawusi. Dzień bez kawy to jest dzień stracony. Bardzo jest ciepły dzień dzisiaj. Jest koło południa teraz, więc słońce jest praktycznie tuż nad moją głową. Nie wiem, czy będziecie w stanie to zobaczyć. W każdym razie w Polsce w takiej pozycji go na pewno nigdy nie zobaczycie. Bardzo mnie dziwi, że oni nazwali to miejsce Surfers Paradise. Z rajem dla surferów to nie ma nic wspólnego. To nie jest tak, że tutaj są jakieś nadzwyczajne warunki do surfingu. Najbardziej Surfers Paradise jest znane z klubów. Zanim jednak się wybierzecie na kluby w Australii, pamiętajcie, że w Australii strasznie dużo osób ćpa. Z moich obserwacji wynika, że Australijczycy ćpają dużo więcej niż Polacy, to jest na pewno.
Ze Starbucksem jest ciekawa sprawa w Australii, bo w internecie można przeczytać lub obejrzeć dużo artykułów lub filmików, jak to Starbucks się nie udał w Australii, co moim zdaniem jest kompletnie nieprawdą, bo mimo że faktycznie oni tu na miejscu mają dużo lepszą kawę niż ta, która jest w Starbucksie, to jednak Starbucks w Australii odbierany jest głównie jako miejsce, gdzie można zjeść lub wypić kawowy deser. Niekoniecznie napić się kawy. Bardziej chodzi o desery, nie o samą kawę. I pod tym względem wydaje mi się, że radzi sobie świetnie, bo za każdym razem jak tam byłem, mam mały sentyment do Starbucksa przez to, że w nim pracowałem, to zawsze są tam ludzie i większość z nich właśnie nie pije kawy, tylko jakiś tam wcina lub popija kawowe desery. Więc moim zdaniem Starbucks w Australii się udał. Potwierdzeniem tej mojej tezy jest fakt, że on się tutaj ciągle rozwija, ciągle powstają nowe Starbucksy, więc gdyby im się to nie opłacało, gdyby faktycznie był kalapą, to po prostu zwinęliby biznes i kompletnie ten rynek odpuścili, a tak nie jest. Jestem teraz na ulicy, gdzie jest większość klubów nocnych. Tutaj na Gold Coast. One są właśnie w Surfers Paradise. Ogromnym minusem jest fakt, że w Australii trzeba zawsze płacić za wstęp do klubu. No okej, w Polsce też się to zdarza, ale tutaj są to kwoty rzędu 25-30 dolarów, w święta nawet 40 czy tam 50 dolarów. W momencie, gdy jeszcze nie zarabiałem lub zarabiałem małe pieniądze, miałem te godziny niepewne w pracy, to była porażająca kwota dla mnie i po prostu nie imprezowałem, bo byłem za biedny na to. Dużo lepiej mi się gada po tej kawie, oj, dużo lepiej. Zawsze przed vlogiem musi być kawa. Jestem teraz na najbardziej głównej ulicy w Surfers Paradise. Takim deptaku z jakimiś tam kawiarniami, klubami, lodami, pierdołami. Tak jak Władysławowo, tylko przeniesione na australijskie standardy. Teraz jest tu względnie mało ludzi, natomiast w sezonie, czyli w grudniu, styczniu, okolice świąt, zwłaszcza wieczorami, były tu tłumy takie, że się nie dało przejść. Teraz w porównaniu z tym, co było, są pustki i praktycznie nic się nie dzieje. Obczajcie. Nie mogło i zabraknąć ulicznego grajka.
Tutaj na potwierdzenie moich słów kolejny Starbucks. Dochodzimy do bardzo ciekawego punktu wycieczki. W Australii nie ma czegoś takiego jak Burger King, jest tylko i wyłącznie Hungry Jacks. Oczywiście dokładnie to samo. Menu jest wytrzymalne takie samo jak w Polsce. Po prostu wydaje mi się, że ze względów prawnych nie mogli użyć nazwy Burger King, więc jest Hungry Jacks, ale to jest dokładnie to samo. Dziwny gołąb. Za mną jest słynny, słynny, słynny jak na tutejsze standardy, znak Surfers Paradise, pod którym wszyscy sobie robią zdjęcia. Więc ja też sobie zrobię, mimo że jestem tu już 4 miesiące. To będzie na pamiąteczkę.
You make me feel good when I'm feeling bad. Come on and comfort me, comfort me, comfort me, comfort me, comfort me. Comfort me.
Jestem teraz pod najwyższym budynkiem na Gold Coast. Ma 275 metrów wysokości. Razem z iglicą oczywiście. W większości są w nim mieszkania i część hotelowa, natomiast w ogóle nie ma pomieszczeń biurowych. To jest dość nietypowe, bo zazwyczaj w takich wieżowcach robi się przede wszystkim biura, no nie? No proszę, okazuje się, że dane przedstawione w internecie, gdzie wyszukałem wysokość tego budynku, są nieprawdziwe, bo ma on 322,5 metra. Podsumowując, Surfers Paradise to jest bardzo fajne miejsce. To jest zdecydowanie każdy, kto przyjeżdża na Gold Coast, powinien odwiedzić, przynajmniej na dzień lub dwa.
i wyjść tutaj, nie wiem, czy to na kluby, czy do jakiegoś baru, czy restauracji, bo tego tutaj jest pełno. Natomiast nie wiem, czy jest to idealne miejsce do mieszkania. Jeżeli ktoś lubi, jak się wokół niego dużo dzieje, są hałasy, są ludzie, generalnie jest akcja, to jak najbardziej mu się tutaj spodoba. Ja natomiast z reguły jestem raczej spokojną osobą, przynajmniej za takiego się uważam. Więc jeżeli ktoś jest podobny jak ja, to polecam mu inne dzielnice, chociażby moje sielankowe Palm Beach, gdzie jest cisza i spokój i mi to bardzo odpowiada. Tutaj lubię tylko wpaść raz na jakiś czas, ale oczywiście co kto lubi, każdy ma inne preferencje, więc na pewno Surfers Paradise też jest fajnym miejscem. To tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie lajki, suby, to o co prosi każdy początkujący vloger. Tego potrzebuję teraz najbardziej, bo dzięki temu najlepiej widzę, że to, co robię, wam się podoba. Nadjeżdża mój autobus, więc z góry dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku.